Mam żal do samej siebie, że nie chce mi się wziąć dupę w troki i schuść kilka kilo z 10. Kochani, ale tu nie ma co mieć żalu do siebie. Tu trzeba po prostu zacząć. Ja mam dla ciebie gotową receptę. Zrobiłem dla ciebie e-booka QCZAJku, jak zacząć. Masz tam przepisy, masz tam porady dietetyczne, masz tam porady suplementacyjne. To wszystko masz po prostu ode mnie w prezencie minus 45% przy zakupie QCZAJfitness. Więc to po prostu no jest idealna okazja, więc koniec żalu i bierzemy dupę w troki. Wrzucam Ci tutaj linka i zaczynamy. Zaczynamy, bo żal dupę ściska i nic z tego żalu nie ma. No, nic nie ma. A tak to masz e-book. QCZAJku, jak zacząć. Proszę bardzo.